Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Warsaw Skyline. W tym odcinku już standardowo podzielę się z Wami nowymi informacjami na temat wieżowców w Warszawie. Zacznijmy od pierwszej informacji. Mianowicie Ghelamco z postanowieniem środowiskowym dla stuosiemdziesięcioośmiometrowego Spinnakera. Spinnaker Office Tower, którego firma Ghelamco Poland chce budować na warszawskiej Woli, otrzymał od Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Warszawie postanowienie uzgadniające realizację i określające warunki budowy. Postanowienie środowiskowe, jakim dysponuje Ghelamco Poland, zbliża tego inwestora do starania się o wydanie pozwolenia na budowę dla tego stuosiemdziesięcioośmiometrowego wieżowca. Spinnaker Tower ma zostać wbudowany w narożniku ulic Prostej i Towarowej na Woli. Inwestycja realizowana będzie w dwóch etapach, z czego pierwszy obejmie realizację części podziemnej wraz z biurowcem do poziomu jedenastej kondygnacji, czyli podium wieżowca. W drugiej części inwestycji wyrośnie stuosiemdziesięcioośmiometrowa wieża. Wieżowiec dysponował będzie ogromnym parkingiem samochodowym na czterysta sześćdziesiąt pięć stanowisk, z czego sto dziewiętnaście mieściło się będzie w trzypoziomowym parkingu podziemnym, a trzysta czterdzieści sześć miejsc znajdzie się w ośmiopoziomowym parkingu nadziemnym. Inwestor obecnie buduje inny warszawski kompleks, The Warsaw Hub, i dopiero po jego skomercjalizowaniu ruszyć ma realizacja Spinnakera. Informacja ze strony urbanity kropka p l, link w opisie. A teraz kolejna informacja. Dziesięciopiętrowy budynek przy ulicy Świętokrzyskiej trzydzieści sześć jest już całkowicie pusty. Wkrótce Polski Holding Nieruchomości rozpocznie rozbiórkę budynku. Zastąpi go stupięćdziesięciopięciometrowy wieżowiec. Deweloper pozyskał prawomocne pozwolenie na rozbiórkę bloku już w ubiegłym roku, ale zwlekał z rozbiórką do czasu wygaśnięcia umów z najemcami. Teraz budynek powstały w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku stoi całkowicie pusty i przygotowany jest do rozbiórki. To kolejny biurowiec, który warszawiacy kojarzą wyłącznie jako wieszak reklamowy. Pierwotnie powstał jako blok mieszkalny z mieszkaniami do wynajmu, głównie dla cudzoziemców, ale z czasem właściciel przekształcił go w biurowiec. Służył on głównie małym firmom, które nie było stać na wynajęcie biura w nowoczesnych wieżowcach. Na miejscu bloku powstanie wieżowiec o schodkowym kształcie zaprojektowany przez pracownię P B P A Projekt, znanej między innymi z projektu Warsaw Spire. Budynek ma składać się z trzydziestosześciopiętrowej wieży wysokiej na sto pięćdziesiąt pięć metrów od strony ulicy Mariańskiej. W kierunku ronda budynek będzie się zniżał do piętnastu osiemnastu pięter. Wieżowiec będzie miał trzy kondygnacje podziemne, z czego pierwsze piętro podziemne pomieści sklepy oraz bezpośrednie przejście do stacji metra Rondo O N Z. Polski Holding Nieruchomości przewiduje, że pozwolenie pierwszej niższej części wieżowca pozyska w drugim kwartale tego roku, dzięki czemu budowa pierwszego etapu mogłaby zakończyć się do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Cały kompleks z częścią wieżową miałaby być gotowa do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wiadomość ze strony nowa warszawa kropka p l, link w opisie. Dla jasności polecam przeczytać owe artykuły. Jeszcze dopowiem, że wizualizacje City Tower, czyli inaczej P H N Tower oraz Spinnakera bardzo mi się podobają. Teraz powiem Wam o nie nowej informacji, ponieważ ma ona ponad miesiąc. Chodzi tutaj o wieżowiec u zbiegu ulic Srebrna Towarowa. Spółka Srebrna, która należy do Instytutu imienia Lecha Kaczyńskiego, wystąpiła o uzgodnienia środowiskowe pod budowę stu dziewięćdziesięciometrowego wieżowca u zbiegu ulicy Srebrnej i Towarowej. Do Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Warszawie wpłynął raport o oddziaływaniu przedsięwzięcia na środowisko. W przesłanej dokumentacji inwestor zamieścił opis wieżowca, a także wizualizację niebotyku i mapy działki, na której miałby stanąć wieżowiec. Spółka Srebrna chce budować studziewięćdziesięciometrowy budynek biurowy z częścią handlowo-usługową i czterokondygnacyjnym garażem podziemnym. Wieżowiec ma składać się z trzykondygnacyjnego podium, w którym mają się znaleźć usługi i handel. Na nim stanie studziewięćdziesięciometrowy wieżowiec o przeznaczeniu biurowym, złożony z dwóch połączonych brył. Przewidziano w nim dwa poziomy techniczne na wysokości sześćdziesiąt trzy i sto dwadzieścia siedem metrów. Na piętrze czterdziestym szóstym, około sto osiemdziesiąt trzy metry nad ziemią, powstać ma strefa wypoczynku dla pracowników biur. Architekci zaplanowali na czterdziestym siódmym piętrze, mniej więcej sto osiemdziesiąt siedem metrów nad ziemią, taras widokowy z kawiarnią i restauracją. Nie wiadomo, czy taras będzie dostępny dla osób z zewnątrz. Osoby z zewnątrz to na przykład turyści. W raporcie możemy czytać szczegółowy opis wieżowca. Budynek będzie miał konstrukcję monolityczną z umieszczonymi w osi trzonami mieszczącymi klatki schodowe, trzy szachty windowe i instalacje oraz pomieszczenia techniczne, obudowanym zewnętrznie do poziomu fundamentowania. Łączna powierzchnia użytkowa inwestycji wynieść ma około siedemdziesiąt siedem tysięcy metrów kwadratowych, z czego siedemdziesiąt jeden tysięcy metrów kwadratowych zajęłyby biura, a około sześć tysięcy metrów kwadratowych handel i usługi. Koncepcję architektoniczną przygotowała warszawska pracownia Grupa A T. Na razie nie wiadomo, kiedy miałaby rozpocząć się budowa wieżowca. Ponownie strona nowa warszawa kropka p l, link w opisie. Mogę jeszcze powiedzieć Wam o tym, że drugiego marca odbyło się uroczyste wymurowanie kamienia węgielnego na budowie trzystudziesięciometrowego wieżowca Varso Tower w Warszawie. I jeszcze to, że pawilon Emilia jest już zrównany z ziemią. To koniec na ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Przepraszam za tak długą przerwę. Przypominam jeszcze, że linki do artykułów są w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam, więc do zobaczenia. Cześć!